To jest coś, do czego ja bym bardzo chciała zachęcać rodziców, dlatego że jeżeli my pamiętamy, że nasze dziecko nie jest tylko wysoko wrażliwe, ale jest też niesamowitym szachistą, jest też super piłkarzem, jest artystą, który potrafi tworzyć. To pozwala nam też to dziecko wychowywać w taki sposób, który pokaże temu dziecku, że nie tylko twoja wrażliwość jest tobą, nie tylko to, że tak bardzo przeżywasz, jest tobą, bo dzieciaki wysoko wrażliwe bardzo często zmagają się na przykład z dużym lękiem, bo czują bardziej, nie? I teraz jeżeli rodzic będzie tam też zbyt bardzo ojojował, czyli ojej, tak, bo ty jesteś taki wrażliwy i tak wszystko przeżywasz bardziej, ja wiem, że tobie jest trudniej. I wiesz, tutaj jakby tylko na tym się skupi. A nie skupi się na przykład na tym, że tak, tobie jest trudno, ale wiem też, że masz niesamowitą wyobraźnię, która pozwoli ci wyobrazić sobie w sobie taką wielką kulę odwagi, którą możesz uruchomić, która taką energię rozprzestrzeni.
Mhm.
To to jest coś, co naprawdę pozwala wzmacniać to dziecko, no i tą naszą relację z tym dzieckiem.
To był fragment odcinka. Całości posłuchasz na Spotify, YouTube i Apple Podcast.